Wiele osób zastanawia się, jaka jest najlepsza wartość BRIX dla siary, żeby określić, czy jest wystarczająco dobra lub czy ma wystarczającą ilość składników odpornościowych, żeby nakarmić cielęta.
Many people wonder what is the best Brix value for a colostrum to determine whether it's strong enough or has enough immune components to feed the calves. We generally think that the, the Brix refractometer number that's best is about twenty-one or twenty-two percent.
Ogólnie uważamy, że najlepsza wartość z refraktometru BRIX to około dwadzieścia jeden procent lub dwadzieścia dwa procent.
The higher the number above that level, the stronger the colostrum is and the more immune components it will provide to the calf.
Im wyższa wartość powyżej tego zakresu, tym lepsza jest siara i tym więcej składników odpornościowych dostarczy cielęciu.
We normally like to have the Brix number at twenty-five or twenty-six possible, but a minimum number would be twenty-one or twenty-two.
Zwykle chcielibyśmy, aby wartość BRIX wynosiła dwadzieścia pięć lub dwadzieścia sześć procent, jeśli to możliwe, ale minimalna wartość to dwadzieścia jeden lub dwadzieścia dwa procent.